To ja 5 razy to
No to prawda. No ale nie obraziłem się.
Okej.
No ale to wiesz, tak takie coś, można nie wykorzystać.
Guardian Angel. No dobrze, Orakla.
No tak.
O nie, no ale żeby Orakla.
Chodź, chodź, pójdziemy.
Ale duda.
Chodź, Chodź teraz.
Dobra, żebyś wiedział po prostu.
Chodź. Oddam ci się.
O,
Chodź, tu, tu. Aj,
Okej.
O, tutaj jest w ogóle teraz taka ikonka.
Grima.
Co to za ikonka?
No dobra, nie będę kłamał, zabiłem go, nie?
O, w jailu jest.
O, mogę tak zamieniać, okej.
O nie.
No to się chyba nic nie dowiemy.
No to strzelaj biego i skip.
Nie, nie strzelaj w niego, on jest super.
On jest super zły.
Dobra. Ja zabiłem Grima, jakby coś, ale w jailu zamknęła go Luna.
Nie jest super zły.
A czemu mówisz?
<laughs> A czemu nie?
<laughs> No nie wiem, może Luna nie chce, żeby każdy wiedział?
Luna, czemu zamknęłaś biednego Eybiego?
No nie wiem, dobra.
Właśnie, Luna, nie ja.
mnie. I zestrzelcie Lunę jako...
Tak, Quick, który za mną całą rundę biegł.
To teraz możemy mnie wygłosować.
Quick, przecież ty biegłeś ze mną całą rundę, skąd ty to wiedziałeś?
Ej, zgadywał i zgadł.
Nie, no nie zgadłem, ja to widziałem na oczach. GBN kłamie, nie byłem koło niego.
Ja to widziałem na oczach.
Nie wiem, czemu Luna nie żyje.
Ale to było przykre.
No i było.
Kurwa.
Ale nie może za to wylecieć.
Wizję, bo jestem impostorem, nie wiesz,
Jak nie?
No nie, on chce wylecieć, nie może.
Dobra, lećmy dalej. Czy będzie jakaś rekrutacja do ekipy? Nie będzie już. Nie mam na to czasu. Żeby robić jeszcze rekrutację do ekipy. W sensie, no po prostu stwierdziłem już tak, że coś tam sobie ponagrywam. I po prostu z czasem, jak już mi się rzeczywiście skończą te stare odcinki i już nie będę miał tych nowych odcinków, no to będą po prostu takie dziury amongowe, no. W sensie, że jak nagram sobie, potem zrobię jakąś sesyjkę nagrywkową, powiedzmy nagram 6 odcinków. Okej, co jest? 6 odcinków to będą co drugi dzień na przykład wchodzić. Co się wydarzyło?
Wiem, kto zabił, ale nie powiem.
Padła na naszych oczach.
No po prostu padła.
Kto zabił? Powiedz.
Nie powiem.
AB.
Nie, niech nie
Mam jakiegoś supera, bo to już drugi raz.
A ta osoba co nad nami szła?
A kto to był?
Nad nami. No <laughs> ja pytam ciebie.
Nie mam pojęcia.
Ja chodziłem nad wami. Jakby.
Ja aktualnie jestem na Weaponsach, nikogo ze mną chyba niestety nie ma.
Ja z kim jestem w labie.
Ja jestem sam.
No.
Okay.
Na słupie.
Aha.
Ja też jestem sam od
To już drugi raz jest taka sytuacja. Poprzednio miałem wrażenie, że ktoś się na klapku wyjebał, ale to chyba też był po prostu super.
No tak, no ja zabiłem słupem i później wkopałem Lunę, która jest w więźniowym, bo widziałem, że stała koło ciebie i złapała cię w więźniu, nie?
A, no to wyjebmy Quicka.
No.
<laughs> No.
No i klasa.
No, czyli GBN.
Co?
No, na pewno.
Czysty.
No nie, no, kurde.
No ale- On nie może być tym jesterem.
Wiem, bo jestem Sirem. Sprawdziłem go.
Co?
Jest zielony.
W sensie Quick Jesterem?
No.
Nie, nie jestem jesterem.
Czyste to GBN ma sumienie.
Raczej jest, ale no.
Jestem Sirem. Nie zabiłem na słupie.
Chuj. Raczej jest, głosujemy.
Raczej jest, to głosujemy, no.
Aha.
Dobry wybór, panowie.
No, GBN, no niestety, jako impostor, no już możesz tylko jego Jestera strzelić, no.
Musisz mnie zdradzić, GBN,
Nie, czekaj.
Nie jestem jesterem, pamiętaj.
Nie, czekaj.
A to nie na Quicka mieliśmy głosować?
Musisz zidentyfikować Krzysia.
No właśnie, na mnie chyba głosować, nie?
Co? Ja się pogubiłam.
Jaki wybór zostanie podjęty przez GBN-a?
Aha.
A Rawia zagłosował, ja myślę, że go Rawia już, ja myślę, że już wszyscy zagłosowali.
Ale
O, i Quick wyleci.
No cóż, no tak jest.
Jak mogliście?
No ja byłem superem.
No ale sam chciał, o co chodzi? Nie rozumiem.
I sprawdziłem Sirem GBN-a, jest zielony. Ale
Ale już się nie dowiemy, ale no, od tego do Storage Counter. O, w ogóle minera mamy, ciekawe. Miner i super. To ma sens. No dobra, zróbmy sobie szybciutko tę wodę. Zaraz włączymy sobie protekta dla Kiriego. Dobra, cyk. No niestety, no po prostu no, stwierdziłem, że już nie ma sensu robić tych rekrutacji. Bo to jest tak zazwyczaj, że my robimy te rekrutacje. To jest tak, że może przechodzi tak naprawdę na okres próbny około 15 osób. No niecałe 15, no tak około 12 osób, 10-12 osób przechodzi do okresu próbnego i przez ten okres próbny zazwyczaj zostają może 2-3 osoby, które rzeczywiście grają potem przez dłuższy czas. No i takie musielibyśmy rekrutację robić co 3 miesiące, kurde, żeby to miało sens. Dobra, dajmy jeszcze tarczę szybko. Siemano, z tego miejsca chciałbym was zaprosić na odcinek z Hytale'a, który macie w opisie. Ograliśmy sobie już z ekipą dymową, więc zachęcam serdecznie do obejrzenia sobie odcinka. Mega, mega przyjemnie się gra w Hytale'a, więc mam też nadzieję, że wbijecie dzisiaj wieczorkiem na streama. Polecam serdecznie i wracamy póki co do odcinka.
Siema.
Cześć.
Elo, żelo.
Gdzie jesteście, moi drodzy?
Ja jestem w kiblu. Kibelku.
A reszta?
Ja byłem na kamerach i teraz naprawiłem światła.
A Kiri?
Jak wychodziłem ze świateł, to Kiri wbiegł do mnie.
Ja naprawiałem światła
A Klapek?
Ja idę w stronę komsów.
A ty, GBN?
Ale skąd?
Z ofisa. Wychodzę.
Ale z której strony wychodzisz z ofisa?
Komsów. Z lewej.
Szybkiej.
Czyli, a skąd wszedłeś do ofisa?
Z prawej.
Dobra, powiem bezpośrednio, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że bo ciało jest w specimenie zaraz przed dolnym dekontaminacją i killer dosłownie w tym momencie wychodzi z dekontaminacji do admina.
Okej.
Nie jesteś nim ty.
Więc Shazzy i Kiri nie zrobili tego, skoro się potwierdzają we
Dobra.
No teoretycznie ja też nie, bo minąłeś mnie
dwójkę.
No dobra, no to czyli klapek, no.
jak wchodziłeś do laba.
Z 10-15 sekund temu Eybi wchodził do laba, ale nie wiem, gdzie pobiegł dalej, bo kamera już nie łapała.
Znaczy, no ja cię minąłem, ale to dawno temu dosyć, no ale faktycznie to ma sens.
Że co? Że ja?
No, 15 sekund temu wchodziłeś do laba.
No tak, no jestem w kiblu, no robię kable. Dobra, no to klapek. No jeszcze może być Rawia, ale...
No ogólnie AB, jeżeli był w labie, to nie zabił, no bo to ciało jest w specimenie, to musiałby się wentnąć na dół, wyskoczyć, wejść przez deko, zabić i wyjść znowu.
Jak dla mnie 50-50 między
A mi się wydaje, że to
Moi
klapkiem a Rawieją.
GBN.
szambelani jeszcze żyją, więc daj spokój, to nie ja.
No ale w ogóle się pojawiły na mapie jakieś dziwne wenty, więc w sumie.
A, no to klapek. No, minerem jesteś, klapek, wiem.
Nie, no to GBS.
Nie no, nie sprzedałby kolegi.
Dobra, no to...
Ale nie no, nie żyją. Rawia leci w chuja, bo jest 6 osób, 6 głosów tylko.
A ja sprzedałem kogoś?
Czyli Rawia może być jeszcze. No, czyli Rawia jest. O, leciała w chuja. Dobra, no to postoimy sobie chwilę. No, nieźle. Witam serdecznie.
Witam.
Powróciliśmy na spotkanie, żeby dokonać tutaj egzekucji.
Ale ja nie mogę być.
Dlaczego nie może być? <laughs> Ale ja nie...
Rawia nie może być.
Dlaczego niby nie może być?
Ja nie mogę być. Ja nie mogę być.
No, Rawia nie może być.
Dlaczego?
Bo nie może być.
No ale skąd takie możliwości?
Powiem ci tak. Pierwsze kile, co Quick tam się pocił, że on widział killera, ja byłam z Humi.
No i co?
Teraz no nie mogłam być tam, gdzie był kill, bo GBN był minął mnie w labie i poszedł do specimena i czy tam jakkolwiek. No ja ci powiem tak. No ja nie mogę być.
No nie wiem, czy to, co <laughs> powiedziałaś, mnie w jakikolwiek sposób przekonało.
No chuj, jestem kurwa medykiem, daj mi spokój.
To prawda, Shazzy?
To jest ciekawy argument.
Potwierdzam.
A.
No.
No dobra, to jest
No dobra, no to czyli GBN jednak
Czyli to
akurat
po prostu trafił na
GBN.
przekonujące. No jak ja?
baita.
No nie mogę trafić, jeżeli bym trafił na baita, to w sumie nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Ja jestem baitem.
No ale no... A, no i widzisz, no to nie trafiłem na baita.
A, no to najwyraźniej po prostu zgłosił. <laughs>
No nie, no nie zrobiłbym self-report. Po co miałbym robić self-report? Na tym ciele dosłownie był went wykopany.
No ale to, ale jeśli jest Rawia medykiem Shaziego, no to nie widzę innej możliwości.
Jakbym chciał, to bym sobie wyskoczył stąd.
Sam wyczyściłeś Shaziego i Kiriego, że nie mogli zabić.
Ale ty, Eybi, też możesz
No czyli ty jesteś po
Ale
być, bo w
prostu.
byłem w laboratorium i Kiri mi potwierdzi, że też jestem gitem.
kibelkach mogłeś skakać. No ale mogłeś przeskoczyć. I
No jak przeskoczyć do tego, do specimena?
Nie.
no,
Eybi
No jak?
jesteś minerem.
tak daleko nie skacze.
Znaczy ogólnie w specimenie jest wykopany went teraz.
Może minerem.
A w labie jest jakiś went?
Tam pod ciałem bezpośrednio. No jest w kiblach.
Tak.
No.
No ale to nie jest went minera.
I to w sumie by się zgadzało.
A to ja nie wiem, czy gdzie są.
No i wszystko się zgadza.
Może jest jakiś, nie znam się.
No dobra, ale ja wchodziłem dwie rundy temu w O2 od dołu, nie było wenta, przyszedł do mnie GBN od dołu, ja idę na dół i tam went nowy.
Tak, zagłosowałem na GBN.
A, czyli ja jestem po prostu, taki jest konsensus.
No jesteś minerem, no.
Tak uważam.
No wow.
Nie, no kurwa.
Mocne gówno. Byłem Guardian Angelem Kiriego, Kiri jest gitem ogólnie,
Szkoda, jego zagłosowałam.
Spokojnie, spokojnie,
więc...
No totalnie, bo ci teraz uwierzę, nie?
spokojnie, AB, spokojnie, AB, spokojnie.
A, dobra, to rzeczywiście, racja. No to teraz ty zginiesz przez to. <laughs> Dobra, wyrzućmy tego GBN-a, już tutaj otwarte karty. Trzeba zagrać. No nic, no GBN, weź się.
Możecie to skończyć, bo mi się nie chce robić.
Jezus, jeszcze ten.
Dobrze, GBN, pobiegnijmy sobie razem, nie ma problemu. Dobra, Kiri, musisz o kurde. Co za pojebane gówno. Nawet roli
Kto by się spodziewał, że Shazzy zabił?
No rzeczywiście Shazzy zabił.
<laughs>
Co za pojebane gówno, GBN jest gitem jednak, czyli Rawia, to czemu GBN potwierdza Shazzy'ego, skoro on zajebał?
No bo ja nie jestem!
No bo Shazzy, no potwierdzałem Shazzy'ego, no bo Shazzy twierdził, że naprawił światła, a Kiri kurwa to potwierdził, no to co miałem zrobić?
<laughs> Bo był przy mnie.
No to jak zginęła ta osoba przy dekontaminacji?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Nawet roli
ja nie rozumiem.
Dobra, no, wyrzućmy sobie za Shazzy'ego i to skończmy. Ale odjebałeś Shazzy. No i co, odwalić teraz Rawię z medyka?
Nie no, zostaw mnie!
No nie, Taki jesteś właśnie, tak.
zostaw mnie!
Jedną
Swojego medyka.
No nieźle, jeszcze GBN-a tak.
Ale
wolałem GBN-a.
No nie, no, ale tak GBN-a.
Ej, jeszcze raz, ja Luna cię przepraszam, naprawdę, ja kurwa randomowo sobie to strzeliłem, nie myślałem,
Ale ja też przepraszam! Ja nie sądziłam, że jest!
Ja myślałem, że któryś głupi mi uwierzy, no kurwa.
No
Nie,
No, nie?
Ale no ja byłam doomsayerem i tak nie miałam żadnych, wiesz.
Tak
Słuchaj, no quick, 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 czasem tak było.
Znałem trzy role i to takie było przykre, znaczy AB Guardian,
Aha,
no.
AB Guardian, Kiri ten Oracle, GBN
Ale ja już nie byłem Guardianem na koniec, bo nie wziąłem roli z tego nawet.
A ja byłem klerykiem, o.
Jeszcze Rawieja medykiem i tylko jeden strzał można zrobić.
Medykiem, altruistą zginę, muszę kogoś rzezić i snitchem też zginę, bo muszę sprzedać impostorowi, mnie zajebią, kiedy zrobię taski.
Wszyscy kiedyś muszą zginąć.
No kurwa.
Tak, wszyscy kiedyś umrzemy.
To tak, Eybi, po pierwsze niepotrzebnie panikujesz. No. A po drugie no.
No, i fajnie. I kurwa dostaję prezydenta. No. <gasps> Dostałem. <laughs> O kurde, dobra, jednak jest git, jednak jest git.
nie było nic trzeciego.
Jednak jest git. <laughs> O, dobra. <laughs> O kurde, on ma szaja, on znika. Poczekajmy chwilę. Dobrze. Pięknie.
Dobra.
Pierdolę.
No, Co się stało?
Co się stało, Kruszym?
Co tam, co się stało?
Dwie osoby zostały wskrzeszone.
Time Lord?
Time Lord przechuj mnie, nie uratował nieobliczalny, mnie zabił.
Tak, Time Lord
O,
Mogę to potwierdzić, bo widziałam to.
No dobra, to wywalmy w takim razie obliczalnego.
Czekajcie.
Nie uwierzę, że to był glitch albo morphling. Zabiłeś na komsach.
Czyściutki, no. Nie widać, jakby kogoś zamordował.
No to jest
cofnął czas, bo czas został
niby, no.
Bo ja to samo info, że zabił mnie ktoś, tylko ja mam problem, bo ja nie pamiętam.
Wygląda tak
Ktoś ciebie też zabił?
Tak.
Ej, no bo mi mówię, że dwie osoby wstały.
To była
Nie, ja bym powiedział, że słuchajcie, ja muszę powiedzieć, że powiem tak, ja podważam może tutaj zeznania, ale Kruszym może pierdolić głupoty, bo według mnie Kruszym jest zły.
A, to Kruszym może mieć egzę.
Dlatego od razu dlatego zostałem zabity, wskrzeszony i poleciałem.
No ale mogłeś być, możesz być egze na obliczalnym, dlatego poleciałeś.
Albo egze, albo Klapek ma egze na Kruszyma. Też tak może być.
Ja dwie osoby powiedział, że wstały.
Zostałem zabity przez fioletowego.
Ej, a to nie było tak, że... Tak, przypominam sobie, ja też powstałem. Ojej, ale przypomniało mi się.
Nie.
Ojej, stary też wstał, no.
Dwie osoby wstały, ale nie widziałam.
Ej, Amongo, ty chyba też powstałeś, co nie?
Tak, przypomniało mi się, no, że leżałem, ale tak wstałem.
Bo też mi się wydawało
Ej, ja też wstałem.
Super.
Dobra, bladii, chodź. Kogo walimy na pyrę? O, tutaj, chodź. Postoimy tutaj chwilę. No i będzie super. Robimy idealne duo. Z wampirami. Chodź. Kurde, tak wybiegli. Szybko, że bałem się zabijać. Dobra, chodź, wycofamy się. Chodź, chodź, bladii.
O kurwa, co tu się
Chyba jakaś bomba poszła.
Eybi!
Nie.
Eybi Bloody, czekajcie, Eybi Bloody, widziałem was.
Nie, ale to była bomba.
tak, Z Bladim, kurde, to zrobili.
To była bomba. Oni padli w jednym momencie.
Ciała się wyrąbały równocześnie.
Nie, to był jakiś Warlock chyba, czy coś.
Nie, nie mógł, nie.
To jaki Kurwa Warlock?
Nie było Warlock, bo nie było przeskoku.
Dobra, Amongo.
No jak to nie?
No nie
Wbiegaliśmy, jak oni...
Ciała,
i oni w tym momencie wybiegali.
Albo to byli rowersi, albo jakaś bomba jeba.
Albo double kill.
Amongo, masz, Amongo, ty masz Amongo, ty masz,
nie, double killa.
Przy 10 osobach zrobiliśmy double killa.
Dobra,
jakby to byli rowersi, to by cię zajebali tam na miejscu przecież.
A Ale ja tam później przyszedłem.
to tak. To tak, generalnie Amongo...
Była wcześniej Mikulia, był wcześniej Lawek, była też chyba Mysiula przechodziła. No zabiliśmy przy 10 osobach.
Amongo, cisza, daj na chwilę. To tak, generalnie...
Ja pierdolę, nie.
Ciszej, daj mi powiedzieć.
Bladii, kogo ty
No dajcie mi powiedzieć. To tak, generalnie...
No i powiedział.
Nie wiem, co
Dobra, no to ja skipuję to. Nie ma chyba nawet co gadać.
No i daliśmy im
No to to nie była Luna.
Fioletowy miał być.
Ale
ja
kto ich wyjaśnił, ten jest Sigmą totalną.
To było takie let me tell you something, let me tell you something.
A wcześniej nie wiem, gdzie ona była.
Ale Sigma totalny.
Syzyf, kurwa, Syzyf. Nie wiem, po co bladii tam zajebał, to było strasznie głupie, że tam zapierdolił.
Dobra, ja uciekam, dzięki, zagrywam.
Elo.
Trzymajcie się.
Cześć.
Elo. Muszę wyłączyć tą opcję, żeby oni mogli pikować sobie neutralne zabijające, kiedy mają do wyboru inne neutralki, bo jest za dużo potem neutralnych zabijających. Ile? Trzy neutralki zabijające ostatecznie są. Nawet cztery neutralki zabijające. No i chuj, no i cześć.
Wszyscy się kurwa mordują.
Co to za wywóz był? I przed chwilą było tu mniej ciał.
No właśnie ktoś tu dosłownie...
Stało.
No bo jak my naprawialiśmy kurwa komsy, to ktoś zrobił, przyszedł i zrobił taki przejazd autem dosłownie po trzech osobach chyba.
No to prawda.
Nie wiem, co się stało, wiem tyle, że Destru nie zrobił nic złego, bo siedział w specimenie i nie zwróciłam uwagi, z kim się minęłam nad storage'em gdzieś po drodze do komsów, wychodząc z laba, ale z kim się tam minęłam.
Jak to tak szybko zrobił, co?
Co?
No Ja włożyłam przecież tylko przedmioty do tego i sobie poszłam stamtąd.
No dobra.
No ale ogólnie ktoś...
może...
Ale wracając do tematu, my staliśmy na komsa, znaczy my mówiąc jak to i ktoś, bo nie wiem kto.
Ja naprawiłem.
I potem przybiegła jedna osoba i zrobiła tak jeb, jeb, jeb po prostu i poszła.
Nie, to akurat nie ja. Ja zostałam.
No ta osoba, co zabiła, to uciekła z miejsca zdarzenia w ogóle.
No to nie Destru i tyle mogę powiedzieć.
Karolinka?
Nie, ja byłam po lewo.
No morderca uciekł z miejsca zdarzenia, a Rufix i Szaro z nami stoją.
znaczy
No na początku byłam w Weaponsach, a potem szłam do O2.
by raczej tam nie dobiegła, co nie?
No ja nie zdążyłam tam robić, minęłam się mniej na wysokości storage'a gdzieś.
Ile tam w ogóle ciała jest? Bo ja nawet nie zdążyłem tam zobaczyć. Ja chyba widziałem jedno czy dwa ciała, jak tam dobiegałem.
Pytanie, czy po prostu neutrala Rufixa jebiemy?
Zapomniałem o tym.
Nie, Karolinka im zabiła.
Nie wiem, Karolinka, No, bo Rufix może być
Dlaczego ja?
No bo ciebie tam jest, była jedyną osobą, której tam nie było.
Dobra, po grze chyba.
Nie było mnie tam, a wy byliście i zabiliście pewnie.
No nie no, ja kręciłem kolbą. Nie?
Jestem bardzo ciekawy, czy Rufix to ugra. Został sam na trzech impostorów. Ech. O, on to jeszcze może zrobić. Śmiesznie by było, gdyby to zrobił. Okej, ale chyba się skończy reaktor. Chyba że Rufix zgłosi. No nie, nie zrobią tego. Musi to zgłosić. Jeśli tego nie zgłosi, to przegra grę automatycznie. No i przegrywa. Czemu nie zgłosiłeś? Mogłeś zgłosić ciało.
Ja pierdzielę.
Mogłem, ale widziałem, że tam ktoś biegł, więc...
Impostorzy biegają.
Ale
Dziwna, ale zarazem śmieszna runda.
Nie wiem, po co bladii tam zajebałeś, to było głupie akurat.
Wiesz, dlatego, że myślałem, że nie było nikogo w środku, że tylko jedna osoba jest. I wtedy ten, no i tak wyszło.
No, niszczyciel marzeń.
I na koniec
Poza tym strasznie mi już palec świerzbił, bo długo nikogo nie zabijałem.
No bo chciałem dubla jakiegoś ładnego zrobić, tylko że tam było najgorsze miejsce, żeby dubla zrobić.
Dobra, gościu, co ty gadasz za głupoty?
Uciekam.